Mnóstwo mikołajkowych wydarzeń miało miejsce w tym tygodniu w Wąbrzeźnie i będą one dominować w dzisiejszym wydaniu programu lokalnego, ale pokażemy także oczywiście inne tematy. Anna Więcławska, witam serdecznie. Jak zwykle w tym miejscu mówię Państwu o tym, co będziemy mogli oglądać po wiadomościach. Dziś będzie to relacja z przeglądu Orkiestr Dętych, który odbył się w listopadzie w Wąbrzeskim Domu Kultury. Pokażemy także kolejny archiwalny materiał Miejskiej Telewizji Kablowej, a już teraz aktualne wiadomości i informacje z ratusza. W najbliższy czwartek, dwunastego grudnia, burmistrz Wąbrzeźna Leszek Kawski zaprasza na tradycyjne już otwarte spotkanie z mieszkańcami.
Tak robię co roku po to, żeby, proszę Państwa, rozliczyć się z roku minionego, z budżetu, jak go realizowaliśmy, jakie zadania wykonaliśmy, co się udało, co się nie udało zrealizować. I również chcę porozmawiać o perspektywach, a więc o roku dwa tysiące czternastym, o tym, jaki budżet złożyłem właśnie radnym, co planujemy w przyszłym roku zrobić.
A także, jak podkreśla burmistrz, będzie można zabrać głos w sprawie każdego problemu nurtującego mieszkańców Wąbrzeźna.
Dla mnie takie spotkania są bardzo dobre, bardzo ciekawe. Poruszacie Państwo no, różne sprawy, te, które są jakby problemami codziennymi, ale też z organizacji ruchu, z tego, jak po tym mieście ciężko się poruszać, może znaki drogowe, może inne rzeczy. Jestem gotów rozmawiać na każdy temat, wyjaśnić każdą sprawę Państwu i dlatego zapraszam.
Spotkanie odbędzie się dwunastego grudnia w sali kolumnowej Wąbrzeskiego Domu Kultury. Początek o godzinie siedemnastej, a relacja oczywiście za tydzień na naszej antenie. W miniony piątek oddano do użytku wyremontowane targowisko miejskie przy ulicy Matejki. Niestety wietrzna i mroźna pogoda, jaka tego dnia napłynęła nad całą Polskę, sprawiła, że na targu pojawiło się zarówno mało kupujących, jak i handlujących. Ci jednak, którym warunki nie były straszne, mówili, że są zadowoleni z odnowionego miejsca handlu.
No jest ładny rynek, jest porobiony, utwardzony jest i po prostu pod zadaszeniem jest częściowo jest, że ładnie. No, podoba mi się naprawdę. No.
Będzie lepiej niż, niż w poprzednich warunkach.
O, to na pewno, bo tamte były warunki takie naprawdę nie za ciekawe poprzedni rynek, nie? Że, że naprawdę się po, po, Postarał to burmistrz zrobił naprawdę z prawdziwego zdarzenia, nie?
Burmistrz więc odwiedził w pierwszy dzień funkcjonowania nowe targowisko. Towarzyszyli mu pracownicy ratusza oraz przedstawiciele firmy Astabud, która wykonywała modernizację. W oddaniu obiektu do użytku wziął także udział wiceprzewodniczący Sejmiku Kujawsko-Pomorskiego Ryszard Bober. Bo to właśnie dzięki dofinansowaniu z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich w ramach rządowego programu Mój Rynek udało się wykonać remont targowiska. Całość kosztowała ponad milion pięćset sześćdziesiąt tysięcy złotych. Zarząd województwa dołożył nam około milion złotych.
Chodzi nam o to, żeby rzeczywiście związać producentów żywności, tej żywności zdrowej, ekologicznej, żeby oni bezpośrednio mieli kontakt z klientem i ta żywność była dostępna dla osób, które chcą zaopatrywać się w tego rodzaju produkty rolno-spożywcze.
W rządowym programie Mój Rynek wzięło udział jedenaście samorządów z naszego województwa. Wąbrzeźno było pierwszym, które oddało gotowe, zmodernizowane targowisko.
Zapraszamy serdecznie. Co prawda nie trafiliśmy z pogodą, no ale na to niestety nie mamy wpływu. Dzisiaj widać, że bardzo mało sprzedających osób, no i kupujących, ale myślę, że, bo rozmawiam z ludźmi, tak, chodzili, obserwowali. Zapraszamy serdecznie, myślę, że kolejne targowiska będą tutaj tłumy.
Teren nowego targowiska podzielony jest na dwa sektory, rolno-spożywczy i chemiczno-odzieżowy. sześćdziesiąt dwa procent powierzchni handlowej jest zadaszona. Targowisko jest ogrodzone i przyłączone do miejskiego monitoringu. Jego charakterystycznym elementem jest brama wjazdowa z logiem Mój Rynek. Stawki opłat targowych pozostają bez zmian. Handel odbywać będzie się jak do tej pory we wtorki, w piątki i w soboty w godzinach od szóstej do piętnastej. Po kilku pierwszych dniach handlowych odwiedzimy targowisko ponownie i zbierzemy opinie mieszkańców, które oczywiście pokażemy na naszej antenie. Korzystając z wizyty w Wąbrzeźnie wiceprzewodniczącego Sejmiku Województwa Kujawsko-Pomorskiego zapytaliśmy go o nową perspektywę finansową Unii Europejskiej. Przypomnijmy, w ramach obowiązującej jeszcze w tym roku perspektywy, tylko w dwa tysiące trzynastym udało się dzięki środkom z Unii Europejskiej zmodernizować targowisko, wybudować ścieżki rowerowe czy kontynuować projekt przeciwdziałający wykluczeniu cyfrowemu w Wąbrzeźnie. Przyszły rok jednak to już nowa perspektywa, a w niej, jak mówi Ryszard Bober, diametralnie zmieni się na przykład program rozwoju obszarów wiejskich, ze środków którego remontowane było między innymi wąbrzeskie targowisko.
Pewne działania z P R O W-u wypadają. Na dzień dzisiejszy nie ma ostatecznej decyzji, które kierunki będą wspierane. Na pewno będzie wsparcie dotyczące Przedsiębiorczości, ale tej przedsiębiorczości w kierunku różnicowania działalności, w kierunku dział-, działalności nierolniczej, tylko skierowanej bardziej pod kątem, pod kątem gospodarstw rolnych. Takie projekty będą mogły uzyskać dofinansowanie już na innych zasadach, ale z naszego regionalnego programu operacyjnego. W PROW-ie prawdopodobnie tego działania nie będzie.
Z budżetu Unii Europejskiej na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego Polska ma otrzymać prawie sto sześć miliardów euro. siedemdziesiąt trzy miliardy trafią na politykę spójności. To więcej niż w obecnej perspektywie, co nie oznacza jednak wcale, że więcej pieniędzy popłynie w stronę samorządów. Urzędy marszałkowskie stawiać będą na budowę innowacyjności i konkurencyjność gospodarki w regionach.
Martwimy się bardzo. Na konwencie burmistrzów apelowaliśmy do pana marszałka, że my rozumiemy, że metropolie, innowacyjna gospodarka, e, rozwój przedsiębiorstw, tak, ale coś, żeby było dla takich miast jak Wąbrzeźno, dla małych gmin. E, no, e, powiem tak, że nie jesteśmy zadowoleni z tego, co na razie nam się przedkłada. Co prawda pan marszałek obiecuje, że specjalną pulę stworzy i specjalne projekty. Czy to się uda? Zobaczymy. Na razie się przyglądamy, jeździmy na konsultacje, tworzy się jakby ostateczna wersja nowego programu operacyjnego dwa czternaście do dwudziestu w województwie. Wierzymy, że coś się uda, ale perspektywa nie jest ciekawa.
Z kolei Janusz Dzięcioł, poseł Platformy Obywatelskiej, powiedział nam podczas niedzielnego spotkania w Wąbrzeskim Domu Kultury, że pieniądze na inwestycje w przyszłej perspektywie będą, ale rzeczywiście inaczej wydawane, bo to ostatnia szansa na tak korzystne finansowanie dla Polski z Unii Europejskiej.
Przez te sześć lat musimy wypracować tyle, żebyśmy mogli już te te pieniądze, które dzisiaj dostajemy, żeby zapracowały na to, co będzie po dwa tysiące dwudziestym roku. I w tym jest chyba największa mądrość tego, o czym premier właśnie mówi, żebyśmy tych pieniędzy nie zmarnowali tylko na same inwestycje, ale żebyśmy je przetworzyli na sytuację, która będzie przynosiła następne pieniądze już poprzez nasz tylko kraj, prawda? Unia będzie zawsze nas wspomagała i zawsze będziemy mogli korzystać, ale w tej chwili korzystamy z niej najwięcej i ciągle się najwięcej nie da.
Wszystkich zainteresowanych tematem nowej perspektywy odsyłamy do projektu Kujawsko-Pomorskiego Regionalnego Programu Operacyjnego na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego. Można go znaleźć na stronie internetowej w w w kropka mój region kropka e u. Do tematu będziemy powracać. A teraz coś dla zainteresowanych problemem bezrobocia. Można mu skutecznie zapobiegać dzięki dobrej i mądrej współpracy między szkołami a przedsiębiorcami. Takie wnioski padały na środowym spotkaniu w Starostwie Powiatowym. W informacjach ze starostwa także mikołajkowe spotkanie podopiecznych Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie. Bezrobocie w naszym regionie to znaczący problem dla społeczeństwa, jak i dla samorządów lokalnych. W powiecie wąbrzeskim według danych z końca listopada zarejestrowanych jest ponad trzy tysiące sto osób bezrobotnych. Gro z nich to absolwenci szkół zawodowych.
By pomóc im odnaleźć się na rynku pracy, Starostwo Powiatowe w Wąbrzeźnie wraz ze Stowarzyszeniem Wspierania Przedsiębiorczości Powiatu Wąbrzeskiego zorganizowało specjalne spotkanie.
Dzisiejsze spotkanie miało na celu pozyskanie od pracodawców informacji, jakich pracowników w najbliższym czasie będą potrzebowali i jakich uczniów są w stanie przyjąć na praktyczną naukę zawodu. Chcieliśmy również od dyrektorów gimnazjów dowiedzieć się, w jaki sposób z uzyskanymi informacjami dotrzeć do uczniów gimnazjów, którzy niedługo będą podejmowali decyzje związane z dalszym, z dalszymi losami, swoimi losami edukacyjnymi.
W spotkaniu wzięli udział dyrektorzy szkół, starosta powiatu, przedstawiciele cechów oraz lokalni przedsiębiorcy. Współprowadzącym był pan Marek Jasiński, prezes Stowarzyszenia Wspierania Przedsiębiorczości Powiatu Wąbrzeskiego. Na spotkaniu podkreślano, że pracodawca przyjmujący ucznia na naukę zawodu powinien go kształcić jako swojego przyszłego pracownika. W związku z tym ustalono o konieczności wystosowania ankiety do właścicieli firm w powiecie, by te określiły, jakich i ilu pracowników będą potrzebować w najbliższych latach. Dzięki wynikom ankiety będzie można stworzyć nowe profile w szkołach ponadgimnazjalnych, w szczególności w szkołach zawodowych, aby absolwent mógł niezwłocznie po zakończeniu edukacji podjąć pracę zawodową. Dzięki zebranym informacjom dyrektorzy gimnazjów ponadto otrzymają wskazówki dotyczące pomocy uczniom w wyborze dalszego kierunku kształcenia. Duży nacisk będzie również stawiany na współpracę z rodzicami.
Następne spotkanie odbędzie się w styczniu lub w końcu, w końcu stycznia lub na początku lutego i to spotkanie w całości będzie poświęcone wynikom ankiety.
Poza tym planowane jest otwarcie strony internetowej, na której rodzice, uczniowie gimnazjów, ale i przedsiębiorcy będą mogli otrzymywać wskazówki i informacje odnośnie dalszej współpracy. piątego grudnia w sali konferencyjnej Starostwa Powiatowego spotkali się podopieczni Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie. P C P R zorganizował dla nich mikołajkowe spotkanie integracyjne, na którym oczywiście nie zabrakło pomocników zapracowanego świętego Mikołaja. Dzieci chętnie uczestniczyły w zabawach z czerwononosym reniferem. Podopieczni prezentowali również swoje zdolności, śpiewając najpiękniejsze polskie kolędy. Spotkanie podopiecznych Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie było współfinansowane ze środków Unii Europejskiej w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego. Pozostajemy w świątecznym klimacie i rozpoczynamy wiadomości kulturalne, a w nich na początek mikołajkowe wydarzenia w Wąbrzeskim Domu Kultury.
No pewnie. A czy dzieci były grzeczne?
O, to cukierków nie będzie.
W miniony wtorek w Wąbrzeskim Domu Kultury podsumowano dwa świąteczne konkursy na portret Świętego Mikołaja i na najpiękniejszą kartkę świąteczną. Łącznie do W D K wpłynęło około siedemset prac.
Na ten konkurs przygotowałam e, laurkę, a na tym jest choinka.
Parę razy już brałam tutaj udział w tych konkursach i niedawno e, zajęłam drugie miejsce w konkursie Mój czworonożny przyjaciel.
W dniu rozdania nagród w Wąbrzeskim Domu Kultury pojawili się autorzy prac. Towarzyszyli im rodzice i dziadkowie, którzy wspierali młodych artystów już na etapie tworzenia kartek i portretów.
Moją pracę robiłem bardzo krótko i pomagała mi ją robić babcia.
Mi pomagała mama, bardzo się starałam i robiliśmy pracę razem.
Wysiłki opłaciły się. Podczas otwarcia wystawy pokonkursowej mnóstwo nagród i wyróżnień wręczał między innymi Święty Mikołaj. I tak w konkursie na jego portret w kategorii przedszkola pierwsze miejsce zajął Witold Chrzanowski z przedszkola miejskiego Bajka w Wąbrzeźnie. Wśród uczniów szkół podstawowych według jury najpiękniejszy portret przygotowała Maria Turbak z Jarantowic. W konkursie na kartkę świąteczną wśród przedszkolaków najlepszą pracę wykonał Jakub Wzorek z Wąbrzeźna. W grupie otwartej zwyciężył Dom Pomocy Społecznej, w kategorii gimnazja Anna Cieślak z Kowalewa, natomiast w kategorii uczniów szkół podstawowych Michalina Kędziorska ze szkoły w Łobdowie.
Pierwszy raz biorę udział tutaj w Domu Kultury. Zajęłam pierwsze miejsce i się bardzo cieszę.
Laureaci konkursów spotkali się na kilka dni przed Mikołajkami. Zapytaliśmy ich więc, jakie mają w związku z tym świętem marzenia i czy umieścili je w liście do Mikołaja.
No ja bym chciała e, lalkę My Little Pony w środku z kucykiem.
I myślisz, że przyniesie ci Mikołaj prezent?
No bo wysłałam kartkę już.
Napisałem list do świętego Mikołaja i chciałbym dostać lalkę Monster High z Cleo, Cleo z Deucem i grę Jenga Boom, no a do listu Mikołajowi jeszcze dałem ciasteczko.
Ja bym chciała dostać Furbiego, tablet, e, etui do tableta.
Mhm. I napisałaś też list, starałaś się, byłaś grzeczna przez cały rok?
No. Dam, a Mikołajowi dam mleczko i ciasteczko.
Na Mikołajki bym mogła dostać książkę, to już obojętnie jaką.
Mamy nadzieję, że Mikołaj spełnił prośby dzieci, a portrety z jego wizerunkiem oraz kartki świąteczne można oglądać na wystawie pokonkursowej w Wąbrzeskim Domu Kultury. Zachęcamy do zwiedzania ekspozycji. Okazję do mikołajkowego spotkania miały także uczestniczki Klubu Aktywnych Kobiet działającego w Wąbrzeskim Domu Kultury. Na mikołajkową kawę i ciasto W D K zaprosił je po zajęciach piątego grudnia.
Zajęcia Klubu Aktywnych Kobiet odbywają się we wtorki i w czwartki. Prowadzi je pani Justyna Rumińska-Sul, instruktor rekreacji ruchowej, która proponuje kobietom gimnastykę, jogę czy zajęcia na basenie.
W tym klubie uczęszczam już trzy lata, jest bardzo fajnie, bawimy się bardzo miło. Pani Justyna jest prowadząca, prowadzi z nas pięknie, podoba mi się, gimnastyka jest wspaniała. No i co tu więcej mówić, bardzo nam, nam wszystkim się podoba.
W tym samym czasie w Wąbrzeskim Domu Kultury odbywał się mikołajkowy turniej szachowy. Młodzi miłośnicy strategii stanęli do rywalizacji, którą umożliwił im Wąbrzeski Dom Kultury wraz z Ogniskiem Miejskim Towarzystwa Krzewienia Kultury Fizycznej.
Jak dzisiaj zauważyłem już jeszcze przed rozpoczęciem, jest sporo młodzieży i to napawa naprawdę optymizmem, oby tak dalej, tylko jeżeli będzie tylu, to my, tylu zawodników, zawodniczek, no to stara, będziemy się starać jako Ognisko Miejskie Towarzystwo Krzewienia Kultury Fizycznej wspierać tą piękną, wspaniałą rozrywkę, jakie są szachy, to wiadomo, że szachy pomagają w nauce, szczególnie w matematyce. I oby tak dalej, żeby tylu właśnie, tyle dzieciaków, żeby przyszło jak dzisiaj.
Turniej składał się z pięciu rund, podczas których każdy z uczestników miał do wykorzystania piętnaście minut. Niektóre partie powodowały napięcie do ostatnich sekund, chociaż po uczestnikach nie zawsze było można poznać stres. My zapytaliśmy młodych graczy, co dają im spotkania przy szachownicy.
Dużą satysfakcję z grania mi dają, bo lubię grać w szachy, wygrywać i też trzeba wziąć do głowy przegraną.
Gra w szachy pomaga w nauce i yy, żeby w nią grać, to potrzeba dużo skupienia.
W ostatecznej klasyfikacji trzecie miejsce zajął Kamil Lisiński. Na drugim miejscu podium stanął Adrian Rec, a złoty medal powędrował do Bartosza Lisińskiego. Przypominamy, że w Wąbrzeskim Domu Kultury działa koło szachowe, do którego wciąż można się zapisywać.
Mała, lecz już za stara, aby wierzyć, aby wierzyć w jakieś czary.
Niedzielę w Wąbrzeskim Domu Kultury spędziliśmy w śpiewającej i świątecznej atmosferze. Tego dnia już po raz szósty odbył się festiwal piosenki dziecięcej Rozśpiewane Dzieciaki. Młodzi wykonawcy śpiewali piosenki z tekstami przede wszystkim Jacka Cygana.
Patronat honorowy nad imprezą objął burmistrz Wąbrzeźna Leszek Kawski oraz poseł Janusz Dzięcioł.
I zawsze jestem pełen podziwu w stosunku do tych dzieci, jak, z jaką lekko, le, lekkością podchodzą do mikrofonu, z jaką lekkością ten swój wyćwiczony, wyśpiewany repertuar prezentują. To jest, dla mnie to jest mistrzostwo świata.
To mistrzostwo oceniało trzyosobowe jury, które zgodnie przyznało, że poziom tegorocznego festiwalu był zróżnicowany, bo piosenki Jacka Cygana mają pewien stopień trudności.
Sądzę, że to są, nie, nie są zbyt proste piosenki i tak samo pod względem interpretacyjnym i pod względem technicznym. Dlatego bardzo, bardzo gratuluję wszystkim osobom wyróżnionym za tak świetne wykonanie i dojrzałość muzyczną.
Czym zatem wyróżniły się osoby, które postanowiło nagrodzić jury?
No to były osoby, które zostały ocenione znacznie wyżej od pozostałych ze względu na intonacyjność, czyli pierwszy warunek dobrego śpiewu to jest intonacja. Jeżeli młody człowiek będzie chce śpiewać, no to musi posiadać tą intonację albo wykształconą, albo intonację nabytą, którą on posiada. Poza tym y, musi również tą piosenkę jeszcze zinterpretować.
I taką interpretację wykonała na przykład Sara Lityńska z Ciechocinka, która zajęła drugie miejsce w kategorii od siedmiu do dwunastu lat.
Świata uczy dziś zła, ty w przód jak żółw, on rakietą ucieka.
Były ze mną koleżanki i rodzice i tam mnie wspierały, więc praktycznie nie miałam żadnej tremy. Uważam, że występ mi wyszedł dobrze.
Trzecie miejsce w tej samej kategorii wiekowej zajęła Nandi Lewandowska z Ciechocinka, która, jak opowiedziała nam, ma już kilka sukcesów na swoim koncie, a śpiewa w domu z całą rodziną.
Być jak szept, być jak świerszcz, niby nic, a jednak jest. Kwiatów pyłu i zapach, lata smak i słońca błysk. Niech to niebo lata, w srebrne błękicie lśnić, dolecieć w niebo ma swój kres i zapaść
Te piosenki, które dzisiaj śpiewałam, mi się bardzo podobały, no bo y, chodzę też do takiej szkoły muzycznej, gdzie pani mnie uczyła tej piosenki. I było proste do nauczenia się.
Z kolei na pierwszym miejscu w kategorii od siedmiu do dwunastu lat uplasowała się Wiktoria Bielawa, reprezentantka Brodnicy. W starszej kategorii wiekowej na trzecim miejscu podium stanęła Julia Jerzewska z Torunia.
Prezentuję się bardzo często, może dwa razy w miesiącu. Występuję praktycznie od dziecka, bo kiedyś występowałam w takim klubie tanecznym i właśnie pokonałam tremę, także już, już się nie stresuję przed występem.
Drugie miejsce w tej samej kategorii powędrowało do Nastii Smirnowej, a pierwsze do Karoliny Zielińskiej z Kowalewa Pomorskiego.
Właśnie dzisiaj miałam taką jakąś tremę. Może dlatego, że w jednej piosence miałam dźwięk, który pierwszy raz taki wysoki dźwięk śpiewałam.
Jury przyznało jeszcze dwa wyróżnienia dla Laury Truszczyńskiej z Nowego Miasta Lubawskiego i Sary Maćkowiak z Torunia.
Jestem tutaj drugi raz i mi się podoba. No, i, a tak po prostu podoba mi się tutaj, bo tutaj jest dużo uczestników, jest duża konkurencja i można się tutaj pokazać.
Z zaproszenia Wąbrzeskiego Domu Kultury skorzystali także przedstawiciele Wąbrzeźna i okolicznych miejscowości. Mimo że nie zajęli żadnych miejsc czołowych, dobrze się bawili.
I zaśpiewałam Laleczkę z cyckiej porcelany i Babę zesłał Bóg. Mama mi pomogła wybrać te piosenki i, pomog- i pomogła mnie przy- i przygotowywała mnie.
Czekając na rozstrzygnięcie konkursu, rozśpiewane dzieciaki skorzystały z możliwości zabawy z Mikołajem. Święty tego dnia wspierał na duchu wszystkich występujących. To był bardzo pozytywny dzień, podsumowała konkurs Gizela Pijar, dyrektor Wąbrzeskiego Domu Kultury. Duży w tym udział sponsorów.
Udało nam się otrzymać dofinansowanie z Z A X-u. tysiąc pięćset złotych, jakie przeznaczyliśmy na nagrody, dodatkowa pula, która wspomogła nasz fundusz nagród, sprawiła, że myślę, że zrobiliśmy też małe niespodzianki tym, którzy znaleźli się na podium.
Poza tym za finansową pomoc w organizacji festiwalu W D K dziękuję Gminie Miasto Wąbrzeźno oraz Januszowi Dzięciołowi, posłowi na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej. A my na szerszą relację i rozmowy z pozostałymi uczestnikami zapraszamy w programie już po nowym roku. Pozostajmy jeszcze na chwilę w Wąbrzeskim Domu Kultury. W tej placówce od niedawna możemy korzystać z interaktywnej formy poszukiwania turystycznych ciekawostek w regionie. Od kilku tygodni w Wąbrzeskim Domu Kultury możemy korzystać z usług infokiosku wewnętrznego. Za pomocą tego urządzenia znajdziemy kompleksową informację na temat atrakcji turystycznych regionu i kraju. Infokiosk został bezpłatnie przekazany wąbrzeźnianom na wniosek Domu Kultury od Polskiej Organizacji Turystycznej. To już drugie urządzenie otrzymane w ramach specjalnego projektu od tej właśnie organizacji. W ubiegłym roku do Miejskiego Punktu Informacji, który przypomnijmy koordynowany jest przez W D K, trafił komputer dla turysty.
Tam w ciągu dnia mamy więc już okazję znaleźć atrakcje turystyczne w województwie. Dowiemy się także gro rzeczy na temat Wąbrzeźna. Ponadto niektóre z parkomatów na placu Jana Pawła drugiego wzbogacone są o informację turystyczną.
Tu jednak, w tej jednostce, w Wąbrzeskim Domu Kultury przy ulicy Wolności czterdzieści siedem odbywają się regionalne i ogólnopolskie imprezy. Tutaj przyjeżdżają ludzie z różnych zakątków, nie tylko ziemi wąbrzeskiej, całej ziemi chełmińskiej. Tu zdobywają informacje na temat atrakcji turystycznych naszego miasta, powiatu, jak również regionu. Infokiosk pozwala na uzyskanie tych danych, które są przedmiotem naszych zapytań.
Z infokiosku możemy skorzystać w godzinach otwarcia Wąbrzeskiego Domu Kultury od poniedziałku do piątku w godzinach od ósmej do dwudziestej pierwszej, a w soboty i w niedzielę od godziny dwunastej do osiemnastej. Na koniec dzisiejszych wiadomości informacje sportowe, a w nich mikołajkowy miting pływacki oraz turniej w piłce halowej dla szkół ponadgimnazjalnych. Obydwie inicjatywy zorganizowało Ognisko Miejskie Towarzystwa Krzewienia Kultury Fizycznej w Wąbrzeźnie. Miting pływacki odbył się szóstego grudnia na Wąbrzeskim Basenie. Udział w rywalizacji wzięli uczniowie szkół podstawowych oraz gimnazjaliści. W czasie zawodów uczestnicy mieli okazję konkurować indywidualnie, jak i pokazać siłę współpracy w sztafecie, w której zwyciężyły zarówno drużyny dziewcząt, jak i chłopców ze szkoły podstawowej numer dwa. Indywidualnie w swoich kategoriach wiekowych najlepsi okazali się Martyna Zielińska, Wiktor Czerwiński, Oliwia Niemyt i Mikołaj Fiałkowski ze szkoły podstawowej numer dwa. Marta Mądry ze Szkoły Podstawowej w Krusinie, Jan Zarębski ze Szkoły Podstawowej numer dwa w Golubiu Dobrzyniu, Aleksandra Sztanke z Wąbrzeskiej Trójki, Jakub Firchow, Kasandra Kastner i Jan Neumann z Dwójki oraz Olga Wartecka i Kacper Garbarczuk z Wąbrzeskiego Gimnazjum. Nagrody dla młodych pływaków ufundowali Wąbrzeska Restauracja Stop Klatka oraz Miejski Zakład Energetyki Cieplnej, Wodociągów i Kanalizacji. Dzień wcześniej odbył się natomiast powiatowy turniej piłki halowej dla szkół ponadgimnazjalnych. W rywalizacji wzięły udział drużyny z Wąbrzeskiego Liceum Ogólnokształcącego, Zespołu Szkół Zawodowych oraz Zespołu Szkół we Wroniu.
W pięknej sportowej rywalizacji, że tak powiem, no, bawiliśmy się, ja razem przeżywałem z młodzieżą w, w tej grze. Bardzo zresztą sędziowaną fair i, i, i było dużo adrenaliny, młodzież mocno przeżywała, bo prawie że do końca turnieju nie było wiadomo, kto zajmie pierwsze, kto drugie, kto trzecie.
W efekcie na trzecim miejscu plasowała się drużyna Ogólniaka. Drugie miejsce zajął Zespół Szkół we Wroniu, natomiast zwycięzcą turnieju został Zespół Szkół Zawodowych, gospodarz rozgrywek.
I tym materiałem kończymy dzisiejsze wydanie programu lokalnego. Na kolejne zapraszam za tydzień. Będzie to już ostatnie w tym roku tradycyjne wydanie programu lokalnego. Widzimy się w środę o godzinie szesnastej. Do zobaczenia.